Dzień dobry wieczór. Rynek smartwatchy wydaje się być nawet trochę ciekawszy aniżeli smartfonów. W sensie, znając ich obecny, nazwijmy to, poziom zaawansowania technologicznego, wiemy, że w przyszłości może się jeszcze dużo u nich wydarzyć, ale jest to śpiew przyszłości. W chwili obecnej jest taki jeden gadatek, który stara się puentować wszystko to, co najlepsze w smartwatchach dotychczas dostaliśmy. Hmm. Galaxy Watch pięć Pro tak naprawdę miałem już na premierę, bawiłem się nim dwa tygodnie, testowałem i finalnie materiału nie nagrałem. Zapytacie pewnie czemu. Natomiast zauważam pewną tendencję, że nasze ludzkie życie nazywamy jako jedna wielka subskrypcja, z czym tak naprawdę ciężko jest się nie zgodzić, ale na równi stawiam to z tym, że nasze życie to jedna wielka promocja, co po części też mnie skłoniło do tego, żeby tego gościa ponownie do mnie zaprosić. Chodzi o to, że tak naprawdę wszystko jest w ciągłej promocji i kupowanie czegokolwiek w normalnej cenie, nawet masła, mija się z celem, bo do tygodnia będzie promka. I tak Galaxy Watch pięć Pro wyjściowo kosztował dwa tysiące sto złotych, ale mijają cztery miesiące od premiery i voila, można go kupić z cashbackiem za tysiąc pięćset złotych, blisko trzydzieści procent taniej. Jak widać, nie zawsze warto robić materiał od razu, a przede wszystkim rzadko kiedy od razu warto kupować elektronikę, bo cena jest tak naprawdę równie ważnym składnikiem, który wpływa być może pochlebnie bądź też nie na jego finalny werdykt. Wbrew pozorom od smartwatcha oczekuję dużo, w sensie, jeżeli ten nie potrafi być kolokwialną prawą ręką smartfona, albo nie potrafi go zastąpić, albo chociaż być jego sekretarką, to według mnie zakup takiego smartwatcha mija się z celem. Dlatego też mimo, że Amazfity, Xiaomi czy Huawei są fajne, to wydając dużo nie mam dostępu do wielu aplikacji, nie mam większości płatności zbliżeniowych, nie mogę odpowiedzieć na maile, wiadomości czy ogólne powiadomienia i pewnie co nieco jeszcze by się znalazło. Galaxy Watch pięć Pro to zupełnie inna para kaloszy. I nie chodzi o to, że to jest najlepszy smartwatch i trzeba go ubóstwiać. Nic z tych rzeczy, ale jest to smartwatch, który na każdą, niemalże każdą wątpliwość odpowiada tym, co oferuje. Jakość wykonania? Szafirowe szkło i tytanowa koperta, której może nie postrzegam jako niezniszczalną, ale jej twardość wynikająca z użytego materiału jest wyższa od aluminium czy stali, od której też jest lżejsza. To samo ze szkłem. Nie jest to najtwardsze szafirowe szkło na rynku, Garminy mają twardsze, co wykazał Jerry Rig Everything, ale rzeczywiście nim jest, a warto wiedzieć, że im twardsze szkło, tym też jego większa kruchość. Są to jednak pewne założenia. Z praktycznego punktu mogę powiedzieć, że korzystałem z niego nieraz w miejscu, gdzie jest budowa, multum cementu, piachu i tym podobne, czy też czyściłem z nim węglowy piec. Efekty są takie, że na chwilę obecną po takim użytkowaniu nie ma ani jednej mikrorysy, zadrapania, wgniecenia i tak dalej. Tylko żebyśmy dobrze się zrozumieli, to, to nie działa tak, że jest on niezniszczalny. Da się go zarysować, zrobić wgniotki i tym podobne, ale materiały, jakie zostały użyte do jego produkcji, po prostu tę degradację od życia, że tak powiem, minimalizują do pewnej granicy. I tam, gdzie aluminium czy stal się nie sprawdzi, tytan jak najbardziej. Tam, gdzie zwykłe szkło hartowane będzie porysowane, szafir prawdopodobnie nie. Wytrzymał w piecu węglowym, to wszystko wytrzyma, panie kochany. To powiedział, że tam węgiel był.
Tę odporność też teoretycznie potwierdza certyfikacja I P sześćdziesiąt osiem czy wojskowa M L T bla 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 coś tam, ale nikt nam na to gwarancji nie daje. Usunięto też mechaniczny pierścień występujący u poprzedników. Uwielbiałem go, ale rozumiem też ideę, że jeżeli usuwamy fizyczno-mechaniczne elementy, tym ponownie minimalizujemy ryzyko jego awarii, zapchania ziarenkiem piasku i tym podobne. Z drugiej strony ten dotykowy bezel działać działa, ale to jak w motoryzacji usuwanie potencjometrów fizycznych przycisków na rzecz dotykowych. Na szczęście pozostały jeszcze dwa fizyczne przyciski, gdzie ten górny możemy skonfigurować na przytrzymanie i podwójny klik. Praca googlowego systemu Wear O S wyświetlanego na ultrajasnym AMOLEDowym ekranie jeden przecinek cztery cala z automatycznym dostosowaniem jasności i funkcją Always on Display jest naprawdę przyjemna. To znaczy ani razu nie spotkałem się, by zegarek złapał zadyszkę, ścinki, lagi czy nagrzewał się kosztem wydajności. Po prostu działa tak, jak działać powinien, zarówno wydajnościowo, jak i czasowo, co jest najczęstszą bolączką smartwatchy. Tutaj ogniwo pięćset dziewięćdziesiąt miliamperogodzin zapewnia co najmniej dwie pełne doby pełnego korzystania z włączonym Always on Display. Zdarzało się nawet i trzy, co jest wynikiem absolutnie fantastycznym i nierealnym w przypadku Apple Watcha czy innych Wear O S-owych rozwiązań. A gdyby bateria padła, jest tutaj standardowe, indukcyjne i to dziesięciowatowe ładowanie, co sprawia, że będąc gdziekolwiek na świecie, nie będzie problemu z dokupieniem ładowarki. Ba, tak naprawdę teoretycznie wystarczy nam smartfon z funkcją zwrotnego ładowania, ale z niewiadomych mi przyczyn na Oppo Find X pięć Pro czy Huawei Mate pięćdziesiąt Pro nie chciało mi to zatrybić. Oczywiście istotnym, a wręcz nieodłącznym elementem smartwatchy jest monitorowanie naszego życia oraz komunikacja. Jest wersja eSIM L T E lub można też komunikować się za pomocą Bluetootha pięć dwa, pod którego możemy też podpiąć słuchawki. Jest też dwuzakresowe Wi-Fi, N F C z Google Payem, jest pomiar E K G, natlenienia krwi, ciśnienia czy też składu naszego ciała. Ale żeby nie było tak hop siup, to żeby zegarek wykonał wszystkie te prozdrowotne czynności, to wymaga od telefonu aplikacji Samsung Health Monitor. I niby wszystko pięknie, zainstalować i wszystko picuś glancyś, tylko że ta działa tylko i wyłącznie na smartfonach Samsunga. Ja też rozumiem Samsunga, że starają się stworzyć własny ekosystem, na który wykładają pieniądze, bo to na pewno też kosztuje i starają się bronić swoich własnych produktów, ale wydaje mi się, że rozsądnym byłoby, że okej, nie chcesz naszego smartfona, bo po prostu nie lubisz, bo, bo są tacy ludzie po prostu, ale jeżeli chcesz korzystać z tej aplikacji, możesz mieć do niej dostęp za po prostu pewną opłatę, comiesięczną czy jednorazową i wtedy wilk cały i owca syta. Na szczęście już system lokalizacyjny G P S, GLONASS, Galileo i B D S działają niezależnie. Poszedłem pobiegać, warunki beznadziejne, las okraszony gęstymi chmurami, a ten i tak sobie dzielnie radził z lokalizowaniem i analizą mojego ruchu. Jako biegacz amator jestem usatysfakcjonowany, choć Watch pięć Pro nie korzysta z dużo lepszego lokalizowania dwuzakresowego jak Garminy. Zegarek analizuje w zasadzie wszystko, nawet te zaawansowane parametry jak odchylenie pionowe i tym podobne. Co więcej, jest możliwość wgrania mapy w formacie G P X, na podstawie której Watch pięć Pro może nas nawigować. Na koniec słów kilka o komforcie. Pasek na dwudziestodwumilimetrowy Uniwersalnych teleskopach sam z siebie jest spoko, bo nie dość, że wizualnie bardzo się wpasowuje, to jeszcze jego regulacja obwodu jest wręcz nieskończenie uniwersalna. Magnetyczne zapięcie jest wygodne, ale sam pasek strasznie odstaje od nadgarstka, co wygląda średnio. Kolejna sprawa to fakt, że jest to zegarek duży, niekoniecznie niewygodny, ale ta czterdziestopienciomilimetrowa koperta daje się we znaki na moim piórkowym siedemnastocentymetrowym nadgarstku, choć też jako dwudziestoletni użytkownik G-Shocka jakoś nadto mi to nie przeszkadzało, a wręcz przeciwnie, czuję, że Galaxy Watch pięć Pro jest tym samym co, co dotychczasowy mój Daily Watch, czyli Garmin Fenix sześć Pro, bo on połączył moje dotychczasowe użytkowanie G-Shocków z, nazwijmy to, prawie smartwatchami. Z kolei Galaxy Watch pięć Pro łączy świat Garmina z już takim typowym, dojrzałym smartwatchem. Podsumowując i reasumując, Galaxy Watch pięć Pro absolutnie nie jest najlepszym smart... Coś zmieniłem i jest zdecydowanie za luźno. Nie jest najlepszym smartwatchem na rynku, ale w moich odczuciach, po testach jest to obecnie najlepiej zbilansowany smartwatch na rynku, bo łączy e, funkcje Future Watchy, smartwatchy i zegarków sportowych. Mówi się oczywiście, że rzeczy od wszystkiego są do niczego. I być może coś w tym jest, ale jeżeli ktoś tak jak ja nie znosi mieć wielu rzeczy do wielu czynności, czyli zegarek na co dzień, zegarek, który dobrze wygląda, zegarek do biegania, smartwatch na co dzień, to Galaxy Watch pięć Pro łączy wszystkie te światy i w tych pieniądzach po prostu innego, lepszego kandydata nie widzę. Spoko też są jako tańsza alternatywa Galaxy Watch cztery albo pięć, bo technicznie są bardzo zbliżone do wersji Pro, ale no tutaj rozchodzi się właśnie o te dwie rzeczy. Jakość wykonania, która no, gwarantuje nam po części, że w czasie użytkowania ten zegarek będzie wyglądać lepiej niż aluminiowa wersja, a także czas pracy na jednym ładowaniu, bo bateria zawsze ulega degradacji podczas użytkowania i tutaj za rok czy za dwa lata ta będzie relatywnie cały czas dobrze trzymać, gdzie tam, gdzie teraz mamy nieco ponad dobę, może być doba albo mniej. Więc czy ja go wybiorę sobie na Daily Watcha? Mam nadzieję, że nie pomogłem, bo nie wierzę, że komukolwiek pomogłem, a jeżeli pomogłem, to bardzo się cieszę, to jest naprawdę nieocenione. Kończymy takim akcentem ten materiał, w którym gardło już mi totalnie siada. To jest taka, taka cienka granica, że zaraz przestanę mówić. Także w materiale znalazło się celowe lokowanie i promocja moich partnerów, sklepu x kom kropka pl oraz sieci komórkowej Mobile Vikings. No i cóż, zdrówka, wszystkiego dobrego, jak najwięcej powodów do uśmiechu i tyle. Dziękuję raz jeszcze, do następnego razu. Cześć! Mm.